Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na pięć mini recenzji nowości wydawniczych. Opowiem Wam o książkach, które ostatnio przeczytałam, a które swoją polską premierę miały w przeciągu ostatnich kilku tygodni. Są to książki pochodzące z różnych gatunków, które spodobały mi się z różnym nasileniem. Natomiast każda z tych książek była na tyle intrygująca, że mam wrażenie, mam o nich coś ciekawego Wam do opowiedzenia. Zapraszam do odcinka. Pierwsza książka, o której chcę Wam tutaj opowiedzieć, to Mam do Pana kilka pytań Rebeki Makkai. Książka wydana nakładem wydawnictwa poznańskiego, od którego otrzymałam właśnie tę książkę w ramach współpracy barterowej. Nie ukrywam, pokładałam bardzo duże nadzieje wobec tej pozycji. Przede wszystkim ze względu na to, że poprzednia książka tej autorki Wierzyliśmy jak nikt do dziś pozostaje jedną z moich ulubionych książek, jeżeli chodzi właśnie o literaturę piękną. Mam do Pana kilka pytań to książka zupełnie inna, ponieważ jest to książka przede wszystkim skupiona na wątku kryminalnym i powiem Wam szczerze, że ta książka moich wysokich oczekiwań nie spełniła, nie sprostała im, natomiast nie uważam, że jest to książka zła i pod wieloma kątami ta książka naprawdę mi się bardzo podobała. Fabularnie główną bohaterką tej pozycji jest kobieta po czterdziestce, która jest znaną, popularną podcasterką, która wraca do sprawy z przeszłości razem ze swoimi studentami, którzy postanawiają rozpracować pewne morderstwo, do którego doszło w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, kiedy to przyjaciółka i współlokatorka głównej bohaterki, Talia, została zamordowana, a jej ciało zostało znalezione na basenie. Za tą zbrodnię bardzo szybko skazano Omara, który był pracownikiem technicznym liceum. Natomiast materiał dowodowy był, powiedziałabym, podejrzany, budził wśród wielu osób różne wątpliwości i właśnie po wielu latach nasza główna bohaterka razem ze swoimi uczniami postanawia bardziej przyjrzeć się tej sprawie i również wątkom, które być może popchnęły do tego, że akurat Omara skazano za tą zbrodnię. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o pewne motywy rasistowskie. Ta książka przede wszystkim skupia się na wątku kryminalnym, natomiast Rebecca Makkai bardzo stara się opowiedzieć w tej pozycji coś większego, szerszego, coś społecznie ważnego i mam takie poczucie, że nie do końca jej się to udaje, chociaż rozumiem, co chce opowiedzieć. Bo Rebecca Makkai porusza tutaj różne wątki. Chodzi tutaj na przykład o sprawy związane z wizerunkiem na Twitterze, z kulturą kancelowania, z ruchem MeToo, który czasem być może idzie w trochę dziwnym kierunku. Oczywiście podkreślam, czasem. Chodzi tutaj też o e, taką poprawność polityczną, która być może czasem może być taką bronią obusieczną, od której można zginąć.
Przede wszystkim chodzi mi tutaj o wątek, w którym jedna ze studentek zastanawia się, czy jest w stanie jako biała kobieta w ogóle wracać do zbrodni, w której skazano za morderstwo osobę, która nie była biała. Chodzi mi tutaj o pewne przywileje, które wynikają z właśnie z płci, z rasy, z społecznego uprzywilejowania. I to są wszystko wątki ciekawe, natomiast one wszystkie budzą we mnie pewne wątpliwości. Nie jestem pewna, czy ja te wątki odczytuję dobrze, właśnie czy Rebecca Makkai w taki zamierzony sposób zasiewała tutaj pewne wątpliwości, jeżeli chodzi o te wszystkie zjawiska społeczne, czy raczej sama im sprzyjała. Nie jestem do końca w stanie tego rozgryźć. Mam wrażenie, że tutaj to wszystko się trochę rozmywa i właśnie ogrom wątków, motywów, postaci i pod tym wszystkim to wielkie, mocne przesłanie społeczne, które Rebecca chce tutaj zawrzeć, sprawia, że ostatecznie to przesłanie nie wybrzmiewa i ta książka troszeczkę traci swój, swoją moc, traci swój rezon. Dodatkowo mam takie poczucie, że decyzja o tym, żeby napisać tę książkę w specyficznej formie, kiedy główna bohaterka bardzo często zwraca się tutaj bezpośrednio do swojego ulubionego nauczyciela z liceum, który przy okazji był osobą, którą ona podejrzewa również o morderstwo, a przede wszystkim podejrzewa go o bardzo nieetyczne relacje z zamordowaną Talią. To jest taki motyw, który też sprawiał, że ja bardzo często się z tej książki wybijała, wybijałam i nie do końca chyba jestem w stanie zrozumieć, dlaczego akurat tutaj autorka zdecydowała się na to, żeby tak właśnie poprowadzić tą historię. To znaczy znowu rozumiem pewne przesłanie, które ona chciała tutaj zawrzeć, o tym, że to właśnie mężczyźni, którzy są autorytetami, a stają się drapieżnikami seksualnymi, są dla kobiet najbardziej niebezpieczni tak naprawdę i są sprawcami wielu tragedii, które dzieją się zbyt często. Natomiast nie jestem do końca przekonana o tym, czy ta forma jest tutaj dostatecznie zgrabna, żeby te wszystkie przesłania, żeby te wszystkie treści, które chciała autorka przemycić, wybrzmiały. Podsumowując, uważam, że ta książka miała ogromny potencjał, któremu nie do końca sprostała, natomiast wciąż uważam, że jest to wciągająca, angażująca e, książka napisana dobrym językiem, z ciekawie nakreślonymi bohaterami, natomiast niestety e, mam takie poczucie, że tutaj autorka mm, poszła o krok za daleko, przez to została krok w tyle, a szkoda, ponieważ uważam, że cała moc tej książki to jest naprawdę coś niezwykle ważnego. Na pewno będę dalej przyglądała się twórczości Rebeki.
Przeczytałam bardzo wciągający thriller Fridy McFadden. Ostatnio czytałam źle to nazwisko, a właśnie usłyszałam, że czyta się McFadden, a nie McFadden. Pomoc domowa. Jest to książka, która opowiada o Mili, młodej dziewczynie, która nie potrafi nigdzie znaleźć zatrudnienia ze względu na swoją kryminalną przeszłość, aż do momentu, w którym dostaje pracę jako pomoc domowa w takim bardzo bogatym domu, bardzo bogatej rodziny, która na pozór wydaje się idealna. Natomiast Millie bardzo szybko przekonuje się, że ta rodzina idealna nie jest, a przede wszystkim idealna nie jest e, pani domu, która jest jej pracodawczynią, która ma pewne problemy psychiczne najprawdopodobniej i e, bardzo skutecznie e, bojkotuje pracę Millie. Natomiast jej mąż jest jej przeciwieństwem i bardzo szybko Millie nawiązuje z tym człowiekiem wspólny język, który pomimo tego, że jest bogaty, który pomimo tego, że jest człowiekiem sukcesu, jest taki normalny, przyjacielski, a dodatkowo bardzo przystojny. No i oczywiście te relacje Millie z jej pracodawcami to będzie punkt wyjścia do historii, która będzie bardzo pokręcona. I to, co jest ogromnym plusem w tej książce, to pewna zmiana, jaka tutaj następuje gdzieś tak po połowie, która jest twistem bardzo odświeżającym, oryginalnym i zaskakującym, który sprawił, że spojrzymy na tą historię zupełnie z innej perspektywy. Ta książka była wciągająca, naprawdę bardzo relaksująca i emocjonująca. Dodatkowo miejscami była też niepokojąca i taka trochę odjechana. Natomiast nie jest ta książka pozbawiona wad. Wadami moim zdaniem są pewne dziury logiczne, które można tutaj wyłapać. Taką dziurą logiczną na przykład był pewien rozdźwięk pomiędzy różnymi datami, które, który tutaj wyłapałam. Na przykład w jednej scenie bohaterowie mówią o tym, że poznali się x lat wcześniej, a później kilkadziesiąt stron dalej te daty po prostu nie pasują. Dodatkowo zachowanie pewnych służb w drugiej części tej książki wzbudziło moje niedowierzanie i jest to, to też dla mnie dziura logiczna. Natomiast jeżeli jesteście w stanie przymknąć oczy na te kilka dziur logicznych, myślę, że dalej będziecie mogli się naprawdę bardzo dobrze na tej książce bawić. Przeczytałam biografię Britney Spears, Kobieta, którą jestem. Bardzo spontanicznie sięgnęłam po tę książkę w e-booku na Empik Go i przeczytałam ją naraz, ponieważ była prosta, wciągająca i bardzo krótka. Na początku może Wam opowiem o mojej relacji z Britney, bo myślę, że to jest ważne, żeby tutaj opowiedzieć o tym jako o punkcie wyjścia do dalszej opinii na temat tej książki. Ja Britney Spears słuchałam bardzo namiętnie w młodości, szczególnie tych jej największych początkowych hitów. Chodzi mi tutaj o takie piosenki jak Oops, I Did It Again czy Baby One More Time. Później ta droga muzyczna, którą obrała Britney, już nie do końca mi odpowiadała, ale wciąż jej twórczość darzę ogromnym sentymentem. No i oczywiście jakiś czas temu dowiedziałam się o kurateli, która została nałożona na Britney przez jej ojca w związku z rzekomo jej problemami psychicznymi oraz uzależnieniami od różnych substancji. Britney przez trzynaście lat swojego życia nie była osobą wolną, to znaczy jej ojciec, z którym, podkreślam, wcześniej łączyły ją trudne relacje, był osobą, która ograniczyła jej wolność. Britney nie była w stanie dysponować własnym majątkiem, dodatkowo była umieszczana w placówkach psychiatrycznych wbrew własnej woli. I to wszystko, co się wydarzyło, sprawiło, że ja naprawdę miałam trudność w uwierzenie w tą sytuację, ponieważ jest to sprawa wstrząsająca i kuriozalna, że w dwudziestym pierwszym wieku coś takiego mogło spotkać kobietę, która zrobiła ogromną międzynarodową karierę i zarobiła naprawdę ogromną sumę pieniędzy. Dodatkowo przez ten cały czas, kiedy nad Britney była kuratela, kiedy ona była osobą głęboko nieszczęśliwą ze względu właśnie na ograniczenie jej podstawowych swobód, Britney była zmuszona do koncertowania, występowania równie, również e, niezgodnie z jej wolą, nie tak jak ona by chciała. Była e, dla swojej rodziny, dla prawników e, jej ojca taką dojną krową, która ciągle musiała zarabiać pieniądze, a mimo to e, świat miał uwierzyć w to, że jest to kobieta, która nie jest w stanie zadbać o takie bardzo podstawowe sprawy i potrzebuje właśnie nad sobą kurateli. Jest to sytuacja straszna i nie bez powodu ta sytuacja wzbudziła ogromny protest opinii publicznej. Fani na całym świecie stworzyli taki ruch Free Britney, który miał na celu zwrócenie uwagi właśnie środowiska na to, co się z Britney stało, i ten ruch w jakimś stopniu również przyczynił się do tego, że ta kuratela z Britney została zniesiona przez sąd, z czego bardzo się cieszę, bo uważam, że pomimo tego, że Britney na pewno pewne problemy natury psychicznej miałam, to naprawdę nie zasłużyła na tak nieludzkie traktowanie wbrew jej woli. Człowiek powinien sam chcieć się leczyć psychiatrycznie, sam chcieć leczyć się z uzależnień, a nie być do tego przymuszany, a jednocześnie zmuszany do, powiedziałabym wręcz takiej niewolniczej pracy i zarabiania na swoich e, bliskich, którzy w tej sytuacji byli dla Britney wrogami. Tak więc mam dużo współczucia do Britney, mam do niej dużo sentymentu i bardzo jej kibicuję. Dlatego też przeczytałam jej książkę. Natomiast moja opinia o tej książce jest negatywna. I jest to dosyć zaskakujące i szczerze mówiąc pewnie wypadałoby, żebym Ja też wsparła tą książkę jako fanka Britney, jako e, osoba, która chciałaby ją wesprzeć w tej jej drodze ku wolności, ale niestety nie mogę tego zrobić ze względu na to, że ta książka mi się po prostu nie podobała. Uważam, że ta książka jest bardzo powierzchowna, płytka. Nie przeczytałam w niej nic ciekawego. Britney bardzo prześlizguje się przez wszystkie lata swojej kariery, swojej młodości i tej kurateli i tak naprawdę nic z tej książki nie wynika. Nie było w tej książce nic, czego już bym nie wiedziała na przykład z filmów dokumentalnych, które zobaczyłam, które według Britney odebrały Britney jej głos również, ale które jednak przedstawiły bardzo podobną historię i bardzo podobne argumenty. Niestety Britney również mnie nie przekonała swoimi argumentami. Liczyłam na to, że opowie taką szczerą, być może gorzką historię o walce z własną psychiką, o swoich uzależnieniach. Natomiast Britney potraktowała całą sprawę w taki sposób niezwykle płytki i często wręcz stosowała takie wymyki. Nie była w stanie nawet zdobyć się na taką szczerą autoanalizę swojego zachowania. A wszystkie te rzeczy, które teraz budzą kontrowersje w jej zachowaniu, chodzi mi tutaj przede wszystkim o kształtowaniu jej wizerunku w mediach społecznościowych. Nie wiem, czy kojarzycie, Britney od czasu do czasu publikuje w internecie takie dziwne tańce, które bardzo często też um, obnażają jej ciało. Britney spróbowała to uargumentować właśnie tłumacząc, że ona jest w stanie teraz kontrolować własną seksualność i to jest sposób jej na ekspresję swojej wolności. I szczerze mówiąc, nie do końca te argumenty mnie przekonały. Być może to nie jest poprawne politycznie, nie, co ja teraz mówię, i być może nie jest to takie etyczne i takie właśnie empatyczne wobec Britney, ale szczerze uważam, że jej zachowanie w internecie jest dziwne. Z tego przynajmniej powodu, że jest matką i skąd idąc wiadomo, że łączą ją trudne relacje z jej nastoletnimi synami, którzy wydaje mi się też mają ograniczony kontakt ze swoją matką, nie do końca chcą mieć ten kontakt. Być może są również zmanipulowani. Ja tutaj tego nie przekreślam i to są wszystko takie robocze bardzo hipotezy. Natomiast mnie formy ekspresji Britney nie przekonują i właśnie te jej tłumaczenie wolnością ekspresji seksualnej. Wydaje mi się, że na kobiecie, która również jest matką i która chyba chce mieć jakieś takie relacje ze swoimi dziećmi, spoczywa pewna odpowiedzialność e, właśnie kształtowania swojego wizerunku. I, I to jest dla mnie pewien zgrzyt i budzi we mnie niezrozumienie właśnie troszeczkę tej drogi, którą obrała Britney. Podsumowując, niestety z tej książki niczego ciekawego się nie dowiedziałam. Nie była ta książka inspirująca, nie była głęboka, nie była szczera. Przede wszystkim moim zdaniem oczywiście, to jest subiektywna opinia.
Ja jednak od biografii, od autobiografii oczekuję czegoś zupełnie innego i pomimo tego, że dalej będę kibicować Britney, dalej będę jej współczuć tego, co musiała przejść i dalej trzymam za nią kciuki, to tej książki Wam niestety nie polecam. Przeczytałam też bardzo popularny thriller, który gdzieś tam mi migał na Legimi wśród książek, które są bestsellerami, a właściwie które cieszą się największą popularnością. Dodatkowo ten thriller poleciła mi Ola z kanału Bookmarkowa, więc się skusiłam. Thriller ten nazywa się Sekret pacjentki, autorką jest Lorette N. White i opowiada o znowu na pozór idealnej rodzinie, o małżeństwie, którzy zajmują się psychologią. Kobieta ma swój gabinet psychologiczny, natomiast mężczyzna jest naukowcem. I oni mają dzieci, grupę przyjaciół, na pozór ich życie układa się perfekcyjnie. Natomiast wszystko zmienia się w momencie, kiedy mąż e, głównej bohaterki podczas porannego joggingu znajduje na plaży ciało pewnej kobiety i bardzo szybko okazuje się, że on staje się głównym podejrzanie, podejrzanym o zamordowanie tej kobiety, ponieważ łączyła go z nią wcześniej jakaś relacja. Okazało się też, że on, opowiadając o okolicznościach znalezienia tego ciała, bardzo dużo tam namieszał. No i my w tej książce przyglądamy się właściwie tej historii, poznajemy perspektywę żony, poznajemy perspektywę zamordowanej kobiety i przyglądamy się nawet w pewnym momencie perspektywę, perspektywie policjantki, która całą tą sprawę bada. Wracamy też do pewnych wydarzeń z przeszłości ym, bohaterów, które okazują się być bardzo znamienne do ich dalszego życia. I to wszystko w teorii pasuje, natomiast w praktyce robi się z tego troszeczkę taki chaos, który zamiast być wciągającą rozrywką, staje się czymś takim pogmatwanym i nie do końca angażującym, przynajmniej z mojej perspektywy. To, co najbardziej mi się w tej książce podobało, to faktycznie pewne elementy z przeszłości głównej bohaterki, które były zaskakujące i które były interesującą ścieżką życia. Natomiast cała reszta w tej książce nie do końca mnie przekonała, nie do końca uwierzyłam w postacie, w ich relacje. Niektóre postacie, jak na przykład ta zamordowana kobieca, kobieta, wydawały mi się wręcz nierealistyczne, nierzeczywiste i bardzo przesadzone, więc mam z tym thrillerem trochę zgrzytów. Nie uważam, że jest to najgorszy thriller na świecie, ale też nie uważam, że jest to thriller bardzo dobry, chociażby Pomoc domowa jest dużo lepsza. Ostatnia książka, którą przeczytałam, to reportaż Irlandia wstaje z kolan Marty Abramowicz. Jest to książka, w której autorka opisuje proces dystansowania się Irlandczyków, którzy byli bardzo katolickim narodem, od kościoła katolickiego. I Marta Abramowicz stosuje taką analogię na to, co być może czeka Polaków w kontekście ich relacji z kościołem katolickim.
I ta książka być może brzmi jak coś, co jest napisanego pod tezę, ale tutaj muszę od razu trochę obronić tej książki, bo wydaje mi się, że tak nie jest, ponieważ Marta Abramowicz zrobiła naprawdę rzetelny research i w tej książce faktycznie podaje bardzo dużo faktów, odnosi się do historii i podaje mocne argumenty, które świadczą na niekorzyść właśnie Kościoła katolickiego w kontekście ich relacji z Irlandczykami. Jednym z takich argumentów jest na przykład sytuacja związana z pralniami sióstr Magdalenek. O tych pralniach ja już czytałam w książce Drobiazgi takie jak te. Przy okazji właściwie tej książki sięgnęłam po literaturę faktu, żeby więcej się na ten temat dowiedzieć. I faktycznie ta sprawa bardzo mną wstrząsnęła. Chodzi tutaj o takie miejsca, do których kierowane były kobiety potrzebujące. Najczęściej były to samotne matki albo kobiety ciężarne, pozbawione wsparcia swoich partnerów, swoich mężów, które bez środków ekonomicznych były skazane na pomoc osób z zewnątrz i one właśnie trafiały do takich pralni sióstr Magdalenek, gdzie były pozbawione godnego życia, gdzie były zmuszane do bardzo trudnej pracy, gdzie często się nad nimi znęcano i gdzie dodatkowo em, chyba karano je w najgorszy możliwy sposób, czyli bardzo często odbierano im ich dzieci wbrew ich woli. Ta sytuacja e, budzi na pewno bardzo dużo frustracji i złości, a to jest jeden z, mm, jeden z pierwszych argumentów, który sprawił, że tak naprawdę Irlandczycy nabrali bardzo negatywnego stosunku do Kościoła katolickiego. Kolejnym takim argumentem był fakt pewnej ewolucji, której żądali Irlandczycy w podejściu Kościoła katolickiego do pewnych spraw. Oni chcieli takiego podejścia trochę, trochę mniej radykalnego, trochę mniej konserwatywnego do pewnych spraw związanych na przykład z antykoncepcją. Natomiast Kościół katolicki w tym momencie, kiedy oni chcieli dialogu, bardzo się zaparł na te, na te niezwykle radykalne i konserwatywne podejście do tych spraw. I przedstawicielem Kościoła w tamtych czasach był Jan Paweł drugi i okazało się według tej książki, że Jan Paweł drugi cieszy się bardzo negatywną opinią wśród Irlandczyków, co było dla mnie niezwykle zaskakujące, ponieważ zupełnie sobie z tego nie zdawałam sprawy. I powiem Wam, że ta książka faktycznie wiele rzeczy mi pokazała, których nie rozumiałam z perspektywy właśnie Irlandczyków. Uważam, że ta książka jest napisana z szacunkiem, jest napisana z mocnymi argumentami. Nie jest to książka atakująca bez powodu Kościół katolicki, raczej jest to książka, która wgryza się w te zagadnienia, dlatego uważam, że warto ją przeczytać. Natomiast oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że relacje z Kościołem to są sprawy Trudne, emocjonalne, intymne i często bardzo polaryzujące. Dlatego ja tutaj podkreślam, ja nikogo polaryzować nie chcę. Przedstawiam Wam tę książkę jako coś, co moim zdaniem było ciekawe, uświadamiające i przynajmniej mi wiele spraw wyjaśniło, rozjaśniło, których, o których oczywiście nie miałam pojęcia, natomiast to jest jedna z wielu książek na ten temat, które czytać w życiu będę. Tak myślę przynajmniej. No i to tyle w tym odcinku. Dajcie mi koniecznie znać, czy któraś z tych książek Was zainteresowała, a być może którąś już czytaliście. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że oglądaliście ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!